Hej, cześć! W kolejnym filmie wiosennym. I dzisiaj przychodzę do Was z wiosennym projektem wiosennego drzewa. Każdy wykona to D I Y. Eee, tylko trzeba uważać na gorący klej, bo tutaj trzeba gorącego kleju. Eee, też kartki, ołówka, zwykłe takiej kartki. A oprócz tego potrzebujecie jakichś kwiatów, liści, czegokolwiek. Ja mam takie o kwiaty i liście. I to będzie bardzo łatwo, bo już wam pokazuję, jak to robić. Robimy tak. Ok. To jest klej na gorąco, jak coś. <laughs> To jest taki jakby wkład, nie? Do tego kleju. Teraz tu patrzymy, co ja tu robię. Rysuję drzewo. Drzewo jest naturalnie nierówne. Więc takie nierówne drzewo rysujemy. O, coś w tym stylu. No nie musi być tutaj jakiś tam talent do rysowania. Sobie zamaluję nawet. Można sobie tak jakoś tam zamalować, coś takiego. Teraz nasze drzewo. Możemy tutaj podciągnąć, tak żeby było no to troszkę równe. Ale pamiętajcie, drzewo nie jest równe w naturze, więc tak to będzie wyglądać. Żeby było całe pełne drzewo, to będziemy przyklejać te kwiaty, liście. No dobra, będziemy przyklejać na ten klej gorący. Możemy sobie utworzyć jakąś kompozycję z kwiatów. Z takich dużych możecie sobie poodrywać, ale nie musicie, bo możecie sobie całość, tak, całość. Yy, yy, A to tutaj całą przestrzeń do tego, żeby tutaj uzupełnić. Yy, tu wam pokazuję przykładowo jakieś takie, o, właśnie liście, kwiaty, yy, coś takiego, jakieś pojedyncze, gałązki nawet jakieś tutaj, o, coś takiego, yy, tak, w tym stylu. Yy, możemy dodać jakieś większe zielone liście. No to tu jeszcze można różne rzeczy, tak? Po prostu. Hmm. Takie. Można sobie po, poodrywać. Yy. Coś takiego. Tak. I tu po prostu przykleić na gorąco klej, mamy drzewo. Dobra. Yy, czyli mamy taką kompozycję i możemy sobie takie coś przykleić. O, już jakie, tu jakieś, jakiś liść możemy przykleić. Tutaj jakiegoś liścia.
Pyk. Tak. I przyklejamy to na gorący klej. Czyli bierzemy sobie dwa liście, bierzemy klej i przyklejamy sobie pyk. Przytrzymując sobie palcami do kartki. Kolejne liście. Przyklejamy to jakokolwiek chcemy. Teraz mam tak przydusić. Nie ma sprawy. <laughs> Kolejne liście. Pyk. Tak. Teraz może polecimy z tymi dużymi. No to trzeba trochę więcej tego jakby kleju. I pyk. Do kartki. Tak przedusić ten kwiat. Tutaj te pojedyncze cofniemy. Pyk.
I też sobie tutaj coś takiego tym klejem. I poprzyklejamy sobie te kwiatki. Pyk. I pyk. Tak. Kolejny duży. Nie musicie wszystkich kwiatów wykorzystać w waszej kompozycji. Ale żeby jakaś część kwiatów była na tej naszej kompozycji. Tak. Yy. Możecie sobie poobcinać te, te gałęzie od tych kwiatów. Przyciskać możecie ten klej. Pyk. O, i mamy takie pojedyncze kwiatki. Też możecie takie pojedyncze poprzyklejać. Dobra, to jesteśmy tu na górze, tak? Czyli weźmiemy sobie ten duży na przykład.
Gdzie można takie D I Y postawić? Wszędzie. W pokoju. Gdzie tylko chcemy, tak? Ja w ogóle sobie tak przyklejam. Chciałam wam nagrać takie D I Y, żebyście widzieli, jak to w ogóle wygląda. O, trochę się tak przeciągnie. Nic się nie przejmujcie w ogóle. <laughs> No, lecimy dalej z tym D I Y naszym. No będzie pojedynczy, tu pojedynczy. Tu, tu, tu. Możemy y, taką kompozycję komuś dać w prezencie. No coś takiego, nie? Teraz tu jakieś pojedyncze będą. Po prostu wasza Wasza, wasza, wasza wasza wyobraźnia tutaj działa, nie? Coś takiego.
Możemy nawet w taki sposób ołówka. <laughs> Poprawić ołówkiem na przykład, o, jak nie chcecie się oparzyć. I mamy gotową naszą kompozycję. I ona tak wygląda. Możecie trochę więcej, jak chcecie, jak chcecie trochę mniej, to mniej. Także tak to wygląda. Już patrzę, gdzie to postawić. Chyba tam na lustro, chyba tam na lustro postawię. Coś takiego. Yy, dobra. No tak to wygląda, jak się, jak się podoba, dajcie znać w komentarzu. Kciuki do góry, subskrybujcie kanał, komentujcie, podacie do mnie na Instagrama oraz TikToka i mam dla was niespodziankę. Yy, taką niespodziankę, że wczoraj założyłam kanał nadawczy na Instagramie i możecie wpadać na mój kanał nadawczy na Instagramie. Są moje głosówki i nie tylko. Yy, no, mam planie jakieś zdjęcia robić, ale zobaczymy, co to będzie. Yy, także, no, pierwsza fotka będzie naszego drzewa, tak? Yy, także co? Wbijacie tam i również wbijacie za tydzień na następny film. Trzymajcie się, cześć, pa!